Kolejny bardzo gorący dzień, 26,6 stopnia Celsjusza. No, mamy gorąco, krajobrazy się pięknie zielenią. Proszę zobaczyć, jak brzozy zielone, jarzębinka zielona, tam pięknie. Dęby, no to na razie puszczają, na razie takie same małe listki mają, więc no. Akacje tak samo małe listki mają, tak samo puściły. Już wszystko, tylko z tym, tylko jeszcze ten orzech nie puszcza. Jeszcze ten orzech na razie ma cały czas te ogromne, ogromne pąki, ale jeszcze liści nie puszcza. No ale no, mamy bardzo ciepło, tutaj pięknie wisienki kwitną. Brzozy pięknie się zielenieją, także jest bardzo dobrze. Choć niestety w prognozach widać lekkie ochłodzenie. Znaczy, że tak powiem, to ochłodzenie będzie polegało na tym, że jednego dnia w sobotę 26 ma być bynajmniej u mnie 12 stopni w dzień, a w nocy no może być przymrozek. No nieduży, bo tam pokazuje 0 stopni, ale no wiecie, różnie może być, a to już dla mnie już i tak jest niedobrze, no bo nawet najlżejszego przymrozku nie powinno być, bo to tylko niekorzystnie działa na te drzewa. Tylko tego szkoda, ale jak pójdzie nawet najlżejszy przymrozek, to liście dęba, orzecha pąki i akacji liście po prostu uschną, bo te drzewa po prostu nie mogą mieć nawet najlżejszego przymrozka, więc naprawdę lepiej, żeby się to zmieniło, bo już niepotrzebne są te przymrozki. Choć jeszcze w maju może być różnie niestety, ale to już oby też nie. Tak to mamy bardzo gorąco. No i tak jak mówię, tylko tego dnia, a od niedzieli 27 no takie temperatury takie letnie, na przedziale 16-18 stopni, później tam początek maja z temperaturami 18-20. No tak to się trzyma, ale no to wiecie, jeszcze to się może zmienić jeszcze. Ja uważam, że będzie gorąco, tylko po prostu trzeba chwilę poczekać. Bo wiecie, to tak pokazuje, a zaraz się okaże, że jednak będzie gorąco, więc no. Jutro mogą być burze u mnie, więc zobaczymy. Modlę się, żeby była jakaś lepsza burza, a nie tylko same pierdy. Bo mam tego dosyć, ale no chociaż ważne, że sezon rozpocząłem, ale no wiecie. Wtedy co były te burze, to liczyłem na coś więcej, ale no dobra. Także mamy bardzo pięknie, bardzo gorąco. Wczoraj było też gorąco. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny, tak samo mamy gorąco. Cały czas jest gorąco. Pięknie się to wszystko prezentuje. I no.
No i tak, pięknie tutaj śliwka już powoli zaczyna przekwitać, ale jeszcze kwitnie. No i już zaczyna się pięknie, zobaczcie, jak już jest zielona. Mirabelka też już zielona, tam pięknie się robi. No, tutaj ładnie jabłonka zaczyna kwitnąć. A orzech, co z tego patrzę, jednak nie wiem, czy to widać na aparacie, ale na aparacie, no, nie wiem, czy to będzie widać, ale ja widzę na samych czubkach orzecha, że są już małe listki. Muszę iść tam zobaczyć, może są już na całym drzewie, albo tylko na samych czubkach, albo no. Ale tak jak mówię, no tak jak czułem, że to już będzie puszczać. No więc już puszcza. No i już orzech też puszcza liście, tylko teraz problem z tym, że te ochłodzenie idzie, więc może być to, słuchajcie, niestety różnie. Proszę, nie wiem, czy to widać, orzech ma małe listki. Teraz tylko, żeby mrozu nie było. Małe listki są. Teraz tylko, żeby mrozu nie było. A tam im wyżej, o tam ładnie widać, jak tam już jest taki bardziej rozwinięty liść. Tak jak mówię, tam wyżej to są już trochę bardziej rozwinięte. Teraz to, żeby tylko mrozu nie było. Tak samo, z dębami tak samo, żeby nie było mrozu, bo też pójdzie to w zapomnienie i dopiero na maju będzie. Tak to jest szansa, że jeszcze pod koniec kwietnia jakoś to będzie wyglądać. Tutaj pięknie jabłonka jak zaczyna kwitnąć. Też już parę dni i będzie cała biała. Tamaryszek też będzie pięknie kwitł już za niedługo. Jak zwykle ostrości złapać nie można, ale on będzie kwitł. No to tak jak mówię, o tutaj, jak na tym obrazku. Może nie tak gęsto, bo tutaj to jest trochę starszy, a on jest młody. Ale no, będzie kwitł, podobnie aczkolwiek. Tutaj jak pięknie karagana liście rozwinęła. Tak samo już, jak ładnie liście rozwinie, to będzie kwitło tak na żółto. Jak możecie tutaj zauważyć. Tutaj pięknie taki na pniu krzaczek. I pięknie będzie kwitnąć, ładnie liście rozwinęła. Teraz tylko, żeby mrozów nie było, bo jak będą, to jeszcze drzewa inne sobie poradzą, choć znów może nie być owoców jak w zeszłym roku. Ale tak to no, dęby, co mają małe listki, no, akacje i orzechy, to całkiem stracą liście, jak pójdzie na najlżejszy przymrozek.
Bo to są drzewa wrażliwe. Więc lepiej, żeby mrozu nie było, tak to jeszcze mogą być zielone już za niedługo, a tak to widzicie, że no, a tak to dopiero gdzieś w połowie maja się zazielenią, jeśli pójdzie teraz mróz. A tak wyglądają pięknie małe listki dęba. Tak dęby liście wyglądają, takie malutkie.